Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo. You know she love the camera. Snapping the picture the way she be moving, I love the camera. Sipping on my cup, got my photo.
Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Z tej strony oczywiście, a w dniu dzisiejszym, moi kochani, przedstawię wam wszystkie działające kody do naszej ukochanej gry, czyli Star Stable. Ale zanim jeszcze to wszystko, to pokazuję ostatnich 5 subskrybentów, bardzo dziękuję. A jeżeli ty chcesz właśnie pojawić się właśnie na tej liście, to bardzo zachęcam do kliknięcia tego czerwonego przycisku tam na dole. Jest grono osób na tym kanale, które ogląda filmy, a nie subskrybuje, więc bardzo tego zachęcam. Oraz zapraszam was na mojego Instagrama, gdzie są fajne zdjęcia, relacje i wszystko. Więc tam was zapraszam. I jeszcze takim słowem wstępu, zanim rozpoczniemy to wszystko. Ale zanim jeszcze rozpoczniemy ten film, chcę wam bardzo serdecznie podziękować za wbicie ostatnio 15 tysięcy wyświetleń pod ostatnim odcinkiem z kodów. Jest to naprawdę kolosalna liczba, a więc bardzo wam dziękuję za tak dużą aktywność właśnie pod tym filmem. I dlatego w związku z tym, że tamten film, pamiętam, że po komentarzach i w ogóle po łapeczkach, że bardzo wam się spodobał, no to teraz nagrywam nową część, bo naprawdę doszło dużo nowych kodów. Ja nagrywałem z tego takie mniejsze filmy, ale teraz połączymy to wszystko w całe, żebyście mieli to po prostu, wiecie, tak, żeby od razu przepisać i żeby wszystko działało. Ale zanim jeszcze przejdziemy do filmu, to pokażę wam, gdzie wpisać te wszystkie kody, a więc teraz przeniesiemy się do przeglądarki, do strony internetowej Star Stable. Oczywiście link do niej znajdziecie w opisie, no i tam wszystko wam wyjaśnię. A więc tak, kochani, jak widzicie, znajdujemy się już na stronie głównej Star Stable, stronie internetowej tak w zasadzie i tak, klikamy sobie tutaj na górze, zaloguj się. I tutaj mamy zakładkę maila oraz hasła, wpisujemy tutaj dane z launchera Star Stable, te dane po prostu, którymi logujemy się na nasze konto. I tak, ja teraz się tu zaloguję i będę wam wszystko dalej tłumaczyć. A więc kochani, jak widzicie, znajdujemy się już na stronie, już się zalogowaliśmy i ogólnie tak wam powiem, że zauważyłem, że są tutaj zestawy, jeżeli się kupuje Star Coins, to dostaje się też ubranka, więc całkiem ciekawie. Nawet fajnie, że coś takiego zrobili, ale chyba bym wolał podwójny. Dajcie znać, czy wy byście woleli takie właśnie zestawy, czy podwójne Star Coinsy, bo ja bym chyba wolał podwójne Star Coinsy. Wydaje mi się, że ciuszki, no to wiecie, tak, ciuszki, no to ciuszki, a Star Coins podwójne, no to jednak możecie sobie kupić konie na przykład. Ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia, może wy po prostu wolelibyście taki zestaw, no ale ja bym wolał podwójne tylko. Więc tak, ja jeżeli już tutaj jesteśmy zalogowani, klikamy tutaj na tą środkową zakładeczkę o nazwie kod promocyjny.
I tutaj właśnie w to okienko będziecie wpisywali wszystkie kody, jakie wam dzisiaj zaprezentuję. Jedynie będziecie musieli pamiętać o tym, że jeżeli kiedyś użyliście już jakiegoś kodu, to nie możecie go użyć ponownie, bo zawsze jest tak, że kod jest tylko i wyłącznie jednorazowy i więcej razy po prostu nie można go użyć, a więc będziemy już przechodzić do filmiku, więc zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. A więc kochani, chyba w tamtym filmie wydaje mi się, że zaczęliśmy tak samo, a więc tym razem również tak zrobimy. Zaczniemy sobie od Star Ridera, bo ostatnio w sumie dostałem naprawdę dużo komentarzy o tym, że nie macie Star Ridera i że na przykład bug na Star Ridera wygasł i żebym nagrał nową część, ale są kody, więc po prostu można je wykorzystać. Więc tak, zacznijmy sobie od Star Ridera. Są dwa kody, jeden z nich powstał teraz z okazji Halloween, a drugi był już z okazji urodzin i z tego, co tutaj patrzę, to on jest nadal aktywny. Nie wiem, czy na 100% tak jest, ale wydaje mi się, że tak jest, więc koniecznie, jeżeli by coś nie działało, to piszcie w komentarzach, no bo wiecie, możliwe jest po prostu jakaś pomyłka i że coś już po prostu wygasło. A więc tak, zaczynamy. Pierwszy kod Star Riderowy pochodzi z urodzin, jest to kod FreePlayer11, macie go właśnie teraz na ekranie, więc możecie go sobie teraz tam wpisać w to okienko. Daje on nam aż 11 dni Star Ridera, co moim zdaniem jest naprawdę bardzo opłacalnym kodem, nie wiem, czy można to tak nazwać, no bo kody tak w zasadzie są za darmo, no ale opłaca się go wpisać, jeżeli nie posiadacie Star Ridera. I drugi kod na Star Ridera, mianowicie jest on już z Halloween i wyświetla wam się on właśnie na ekranie, jest to kod HW Free Players, daje on 3 dni Star Ridera, więc już troszeczkę mniej, ale tak i tak możecie po prostu mieć członkostwo za darmo. Teraz, kochani, będę wam mówił tutaj różne kody. Będą to, nie wiem, na przykład na jakieś ubrania, na sprzęt dla konia, na jakieś jedzenie, no na różne rzeczy i będą to też kody na Star Coinsy, więc koniecznie zostańcie. Rozpoczynamy od kodu tylko i wyłącznie dla Star Riderów płacących członkostwo. Czyli jeżeli użyjecie sobie kodu, który wam przed chwilą podałem, to niestety, ale to nie zadziała, bo no niestety tak to nie działa. Więc tak, teraz ten kod HW Star Rider daje nam ochraniacze i torbę na siodło dla właśnie członków Star Rider płacących. Jest to taki zestaw różowo-biały i chcę powiedzieć, wpisałem go sobie, ale no taki na Halloween to tak trochę mi nie pasuje, ale ogólnie, to zaraz wam coś pokażę. Patrzcie, jak pojedziemy sobie tutaj do sklepiksu, sklepik jest tutaj, czekajcie, czekajcie. Tutaj jest sklepik i właśnie tutaj jest, nie chyba, u tej duchowej sprzedawczyni <laughs> jest właśnie tutaj ten zestaw i właśnie te tutaj Ta torba na siodło oraz te owijaski są dzięki temu kodowi. Po zakończeniu urodzin Star Stable, 11 urodzin Star Stable, został dodany nowy kod i mianowicie wydaje mi się, że on miał zostać dodany na urodziny, ale to już nieważne, jest to jest, używamy, jak jest za darmo, to bieremy. Więc tak, kod Happy Horse daje nam, z tego co pamiętam, trzy takie fajne czapeczki dla konia. One są takie, jak właśnie były na urodzinach, w tym sklepie można było sobie je zakupić. No to właśnie trzy takie czapeczki. Oprócz tego dostaliśmy, pamiętam wtedy trzy podkowy. Trzy podkowy. One nie miały jakichś chyba maksymalnych statystyk, z tego co pamiętam. One były takie średniowe, bo pamiętam, że dostaliśmy z innego zadania trzy podkowy i one były lekko lepsze od tych, co wtedy dostaliśmy z zadania, ale najlepsze jak na razie podkowy, no to są u Kowala, a więc ten kod daje nam, podsumowując, daje nam trzy podkowy, trzy te właśnie czapeczki urodzinowe dla konia. Oprócz tego dostajemy również trzy jabłuszka dla naszego konia. Jest to wszystko dzięki temu właśnie jednemu kodowi, więc warto go sobie wpisać, no bo wydaje mi się, że jest wart. Kod Everyone11 i tutaj zastanawiam się, czy on nadal działa, no ale wychodzi z tego, że działa. A więc tak, to jest kod z urodzin, jak wiecie, dostajemy 100 Star Coinsów, więc tutaj już są Star Coinsy. Więc jeżeli ktoś jeszcze go nie użył, to dajcie mi znać, czy on nadal działa. I oprócz tego dostajemy również kapeluszowy torcik na głowę. No i wygląda to fajnie. Fajny jest ten kapeluszyk. I my go dostaliśmy już parę lat temu też żeśmy go dostawali, więc tylko on się różni kolorem. Teraz kolejny kod z urodzin, moi kochani. Star Rider 11 daje nam czapraczki, daje nam 150 Star Coinsów, ale ten kod jedynie jest dla członków płacących znów Star Ridera oraz daje nam również owijki i kantar oraz torbę na siodło. Więc no, możecie sobie to wpisać. Horse Snack jest to jedzenie dla naszego konia, czyli tam dostajemy chyba jabłko? Jabłko i coś jeszcze, ale nie pamiętam. No ale na pewno dostajemy jabłuszko, bo to pamiętam. Star Stable Vest jest to kodzik na niebieską kamizelkę. Z tego co pamiętam, ale to nie jest info na 100%, ma ona maksymalne statystyki, więc no warto sobie wpisać. Inspiration 2018 koszulka z żarówką. Ten kod już jest ho, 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 długo on już jest i nadal działa, więc fajnie. Read the Book bądź Starshine Plush. Jest to kod na pluszowego Starshine'a i on jest bardzo, bardzo słodki i warto go sobie wpisać, bo jeżeli chcecie mieć taką miniaturową wersję w torbie na siodło, no to dlaczego nie? Teraz, moi kochani, dwa kody, Bronze Jacket, Silver Jacket. Teraz będziecie mieli na pewno zdjęcie tych obu kamizelek. Jedna jest taka pomarańczowo-żółta, a druga jest taka beżowa. No i to są te dwa kody, one mają maksymalne statystyki i moim zdaniem nadają się do halloweenowych outfitów, więc warto je sobie wpisać. Teraz tak, moi kochani, Ride with Use. Jest to kodzik na białą bluzę z takim nadrukiem. Ona też ma maksymalne statystyki i wygląda na taką cieplutką, Cieplutką bluzę, więc na zimę się nadaje, w ogóle na jesień też się nadaje, więc naprawdę bardzo fajna. Warto ją sobie wpisać, dostaliśmy ją ze względu na to, że była jakaś akcja ze Star Stable, no i oni nam dali. Ogólnie to kiedyś był błąd z tą koszulką i ona była w sklepie globalnym, no ale to już nieważne. Teraz tak, Feel in Splendid daje nam zestaw cesarski Splendor, no i to ten kodzik właśnie. Dostaliśmy go właśnie na Halloween i jest to nowy kod, w związku z tym kod Have Everyone daje nam siodło, nie wiem, czy ja je tutaj mam. I właśnie, kochani, wygląda ono w taki oto sposób. Jest to takie siodełko, ma maksymalne, nie ma maksymalnych statystyk. No i wygląda w taki oto sposób. Siodło galopującej grozy, tak się nazywa. I jeżeli wam się nie podoba, bo pamiętam, że dużo osób mówiło, że no takie średnie, to możecie sprzedać za 700 szylingów, to też zawsze coś tam wpadnie do waszej kieszeni. A więc, kochani, to wszystkie kody, jakie chciałem wam dzisiaj zaprezentować w tym filmie. Mam nadzieję, że o żadnym nie zapomniałem. A jeżeli zapomniano, to na pewno dopiszę wam w montażu. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!